Dzisiaj nagrywamy dla Was surfingowy odcinek.
Siemanko!
Siemka.
Dzisiaj nagrywamy odcinek nie o jedzeniu, ale też o Portugalii, a dokładnie o...
Surfingu. Przyjechaliśmy rano, jest dzisiaj, teraz jest 9:30, jest sobota, środek sezonu, ale jeszcze nie ma tylu ludzi. Przyjechaliśmy do Monte Clerigo.
To jest jedna z takich większych plaż, tutaj na zachodnim wybrzeżu, położona też blisko plaży Arrifana.
Dzisiaj jest najlepszy warun w tym sezonie. Tak przynajmniej pokazuje prognoza. Zaraz wejdziemy na wodę, więc się przekonamy. Czekamy jeszcze na naszych znajomych, których tutaj poznaliśmy, też surfują i będziemy surfować razem dzisiaj.
Na Monte Clerigo są też toalety i wiele knajpek. Teraz jeszcze wszystko dopiero się budzi do życia, ze względu, że jest dosyć wcześnie. Pójdziemy sobie na kawkę i później idziemy na plażę. Smacznej kawusi.
I nie będę dokończał tego rymu.
Surferzy zaczynają się schodzić.
Słuchajcie, dzisiaj ma być warun życia, ale jak na razie tego warunu życia nie ma. Gdzie ten warun życia, ja się pytam. Czy ty wiesz, widziałeś ten warun?
Nie.
Tu już czeka nasza wołowina z deseczkami
Tak. Ten samochód kupiliśmy, znaczy Borys kupił w zeszłym roku w Portugalii. Miał być tylko właśnie na jeżdżenie i na surfa.
na surfa. No i jest.
Ale wróciliśmy nim do Polski i stwierdziliśmy, a dlaczego nie, zróbmy Eurotripa. No i w sumie znowu zrobiliśmy Eurotripa z powrotem tutaj.
I jak go kupowałem wtedy od Portugalczyka, zapytałem się, jak myśli, czy dojadę tym samochodem do Polski. A on powiedział tak, dojedziesz do Polski i z powrotem. Miał rację, jesteśmy tu. No.
Mamy strapy, które trzeba teraz poluzować i wtedy można zdjąć deskę.
O.
O.
Siemka surfery.
Hej. Hejka!
Co, nie wygląda tego siepicko na razie, co?
Ale no.
Będą coraz większe, więc ja wchodzę, bo
Przed chwilą były takie lochy, nie wiem, czy coś
Okej, no.
teraz był taki surf, że
była.
Co?
Przed chwilą była taka locha, że ja
No, siema.
stwierdziłam, że
pierdzielę.
Siema.
wchodzę.
Nie no, ciśniemy, ciśniemy, no.
Nawoskujemy deskę, żeby się nie ślizgać. Oskar z Kingą już są. Oskar będzie robił foty swoją lufą. I wchodzimy zaraz.
Lufę to bym się napił.
<laughs> Napijemy się lufy później. Za każdą dobrą falkę jedna lufa.
Jedna lufa, dokładnie.
Tu zobaczcie, są wskazówki, że jak jest rip, to trzeba po prostu się z niego wydostać, a nie walczyć z nim. No bo wtedy tracimy siłę, jest niebezpiecznie. Tu jest po prostu prąd wsteczny, a tutaj są fale. Jak dostaniemy się tu, nas wyciąga, to trzeba po prostu się oddalić w bok i dopiero wrócić.
Patrzcie, co mam.
O.
Jest ananasem.
Co to jest? Ja nie znam takiego owocu.
To jest ta marakuja. No.
I ananasek jest pyszny.
A czekajcie, ten.
Ananas jest z Azorów.
O, czekaj, tutaj tego. Nie, tego.
Dobry.
Przepyszny.
Jak miód smakuje, co?
I co, jak pływanko? Nie, nie było tak źle, co, Borys?
Druga sesja, na szczęście, że tak powiem, odbiłem sobie.
Ja się mogę...
Pierwszej się tak spompowałem, <laughs> nic nie złapałem, taki zły przyszedłem. I co? No i złapałem dwie falki. Dwie takie porządne falki.
Ja muszę odczarować dziś.
Ale ciężko, ciężko jest.
Ja też. Na plaży Monte Clerigo oprócz surfa można przyjść sobie na takie formacje skalne i jak jest low tide, to znaczy woda jest dosyć niska, to pojawiają się takie baseny skalne. No i oczywiście to jest trochę cieplejsza woda i można sobie połazić, porobić zdjęcia, zobaczcie sami, jak to wygląda.
Woda była strasznie zimna. Oprócz tego jednego basenu tam, powiedzmy, że bez dopływu wody. A tak to naprawdę było zimno, ale no do wytrzymania na chwilę. Więc zdjęcie zrobione. Poświęciłam się. <laughs>
Co za poświęcenie. Czytam sobie.
Przyjechaliśmy na pizzkę po surfie do Arte Bianco.
Karty Bianca.
Arte Bianca.
Aka pomidor. Sina.
Ciucina to jest kuchnia.
Ceny takie standardowe.
Tak, La Piccola Cucina. To będą przystawki. No to kochani, za wspólnego surfa i teraz za super dzionek i pyszną pizzkę, miejmy nadzieję, że taka
Tak. Paluchy.
Dokładnie.
będzie.
To jest kiełbasa?
Mhm. Pycha.
Serw z rana jak śmietana?
Mhm. Pianka taka zimniutka. Od razu się obudzę.
Która jest godzina?
8.
A i tak już jest dużo ludzi na Arrifanie.
No.
Jak tam?
Jezu, chyba złapałem falkę życia.
Piękna była.
Przed chwilą, naprawdę miodzio.
Mam zdjęcia. <laughs> Ślicznie jest.
To jest to.
Z natury wróciliśmy do miasta. Mieliśmy odpocząć na dniu wolnym, no ale to był bardzo intensywny dzień. Pełen surfingu, bo Borys złapał fajne falki, co widzieliście na nagraniach. Ja troszkę mniej, ale i tak się dobrze bawiłam. No i przyszliśmy teraz sobie na randkę na sushi i spróbujemy pierwszy raz sushi tu w Portugalii, w Lagos, więc damy Wam znać, czy warto tu przyjść. Jest takie sushi w porcie, powiedzmy bardziej fancy niż te w mieście, gdzie jest forma all you can eat. Więc mamy nadzieję zjeść tutaj dobre, jakościowe sushi, no ale porównamy, jak to się ma na przykład do takich miejsc w Warszawie. I no nie mogę się doczekać, bo nie jadłam chyba pół roku sushi, <laughs> więc jestem bardzo podekscytowana.
A ja zacznę od krewetki. Panko. Zajebista. Pycha.
Kreweta w tempurze jest po prostu pyszna. Bardzo mi się podoba, że tutaj butelki wina podają w kubraczku i jest zimniutkie. Jak wiecie, gdzie to kupić, to dajcie znać w komentarzu, bo ja chcę takie do domu.
Dobry patent.
Na plenerek, super, nie?
<laughs> Oj tak. Słuchajcie, wczoraj tak skupiliśmy się na jedzeniu, że zapomnieliśmy nagrać dla was zakończenia, dlatego nagrywamy teraz. Słuchajcie, to był super dzień, naprawdę, surfingowo i na końcu to jedzonko, sushi było po prostu mega. Słuchajcie, jeśli wam się podobało, to zostawcie coś po sobie, zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję. Będzie to znak dla nas, że wam się podoba i chcecie po prostu tego więcej. Dzięki, trzymajcie się.